No siema dramiarze, ja was witam w serii tak potężnej, że kolejna korporacja VTuberska strzeliła sobie w stopę. No kto by się spodziewał? No zapewne ja, bo jednak liczba patologii, która się dzieje w korporacjach VTuberskich jest naprawdę, ale to naprawdę ogromna. Ale o tym za chwilę. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałem powiedzieć, że powoli przygotowuję się do materiału o Cinder, bo jednak na streamie skapitulowałem i postanowiłem sobie czytać to po prostu samemu bez streama i powoli, powoli idę do przodu. Powinienem do końca tygodnia się wyrobić, bo jednak zajmowało mi to o wiele więcej czasu niż myślałem, a chciałem, żeby to był materiał dobrze zrobiony, tak żebym mógł przedstawić jak najbardziej rzetelną stronę w tym wszystkim, bez takiego walenia po stronach, bo jednak obie strony tam są zjebane i warto byłoby mieć to na uwadze. No ale zacznijmy już materiał, moi państwo. W dzisiejszym odcinku ta pani Maria Kou, którą mamy na ekranie, jest to VTuberka, która niedawno opuściła swoją agencję VTuberską o nazwie V for Mirai. No i co jest w tym takiego unikalnego, że akurat mówimy o tej VTuberce, która odchodzi? No bo w końcu to nie jest Nijisanji, gdzie faktycznie możemy się spodziewać jakichś kłopotów. Ano dlatego, że ta oto pani była pierwotnie indie VTuberką, czyli VTuberką bez żadnej agencji. I ona sobie normalnie funkcjonowała jako właśnie Maria Kou. I ona rozwijała się, streamowała i było ok. I w pewnym momencie ta korporacja V Mirai przyszła do niej i zaproponowała wciągnięcie jej do agencji bez zmiany persony. No i generalnie nasza Maria na to przystała. Tylko że tutaj pojawił się mały problem. W ramach umowy, którą zawarła, to straciła swoje prawa do własnej marki. Prawa do Marii przeszły na własność V Mirai. I teraz w momencie, w którym ona odeszła z tej firmy, bo nie potrafili się dogadać, ona by chciała te prawa dostać z powrotem, jednak V Mirai nie pozwala jej na to. I to jest właśnie trochę ta patologia, jeżeli chodzi o korpo VTubing, że nawet jeżeli korporacja obieca ci złote góry, że wszystko będzie ok, potem jest niestety spotkanie z rzeczywistością, a ty tracisz coś, na co kupę czasu pracowałaś, co nawet powinno być twoje. No ale zacznijmy chronologicznie. Mianowicie na samym początku jest to post z piątego października, gdzie jeszcze ta cała drama niby się nie wydarzyła, ale już pewne zalążki zostały nam przedstawione. Bo jak możemy przeczytać w tym poście, ogłoszenie do fa- dla fanów dotyczące debiutu trzy D i streamu rocznicowego Kou Mirai. Cześć, kochaj i koledzy z klasy. Bardzo przepraszam, że debiut trzy D i stream rocznicowy Mirai nie mogły się odbyć. Marii, Jezus, nie wiem czemu ja czytam to Mirai.
Dołożymy wszelkich starań, aby przekazać aktualizację, gdy tylko będzie dostępna. Dziękujemy za zrozumienie. Ogłoszenie dla fanów dotyczące debiutu trzy D i streamu rocznicowego Kou Mari. Dziękujemy bardzo za wasze nieustanne wsparcie dla Kou i V Mirai. Szczerze przepraszamy, że stream trzy D Debut and Anniversary zaplanowany na trzeciego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku nie mógł się odbyć i że nie mogliśmy poinformować was o tym wcześniej. Głęboko żałujemy rozczarowania i niedogodności, jakie to spowodowało u wszystkich, którzy czekali na to wyjątkowe wydarzenie. Od pewnego czasu Kou wyrażała prośby dotyczące swojej przyszłej działalności, a rozmowy między obiema stronami nadal trwają. Gdy zostanie podjęta decyzja co do kierunku działań, przekażemy oficjalną aktualizację. Aby uniknąć nieporozumień, uprzejmie prosimy o powstrzymanie się od zadawania pytań lub komentowania tej sprawy u innych talentów. Wszystkie informacje będą przekazywane wyłącznie przez oficjalne konto i prosimy o cierpliwość do czasu kolejnych ogłoszeń. Czyli no moi państwo, mamy teraz sytuację, gdzie faktyczne posty wleciały jedenastego bądź dwunastego, a już trzeciego, już piątego mieliśmy sygnał, że no cholera, coś się dzieje, bo muszą negocjować yy, z swoją VTuberką. No i dziesiątego dostaliśmy rozszerzenie tego wszystkiego, ponieważ na swoim drugim koncie e, o nazwie Emilia e, Kou postanowiła wrzucić statement dwustronnicowy, no który generalnie jak na teoretycznie nie za dużą VTuberkę, która jakoś nie wybija się niemiłosiernie, mimo że faktycznie ona była największa ze swojej agencji, bo reszta miała tak naprawdę dziesięć koła, piętnaście, dwadzieścia tysięcy subskrybentów mniej od niej, więc była faktycznie ona największa ze swojej agencji. No to ten post wbił milion osiemset wyświetleń, co jest naprawdę kolosalną liczbą. No i jak możemy przeczytać, to cześć, albo jak e, Marii, e, Maria by powiedziała, Koho, jestem twórcą postaci e, Kou, wampirzy idolki VTuberki. Chcę kontynuować. W szczytowym momencie pandemii w dwa tysiące dwudziestym roku stworzyłam Kou. VTuberzy uratowali mnie w trudnym okresie i chciałabym zrobić to samo dla innych. Kou była dla mnie sposobem na walkę z samotnością i utrzymywanie więzi międzyludzkich podczas przymusowej izolacji. I w ogóle to jest taka mała ciekawostka off-topicowa, nie? Bardzo dużo VTuberów, które, którzy popowstawali, to są często osoby, które właśnie w pandemii zaraziły się VTubingiem. I bardzo dużo osób, które zaczęło powstawać właśnie w dwa tysiące dwudziestym, dwudziestym pierwszym, drugim, trzecim, to są osoby, które były odizolowane często w trakcie pandemii. To, co zaczęło się jako mały, niezależny projekt twórczy, przerodziło się w coś znacznie bardziej znaczącego. Społeczność zbudowaną na życzliwości, cieple, pasji i kreatywności. Tak wiele wspólnych historii i niezapomnianych filmów zostało napisanych z Kou, w tym moje własne najcenniejsze wspomnienia i największe osiągnięcia. Przez trzy lata samodzielnie tworzyłam i rozwijałam Mar- e, Marię z miłości i pasji. Podczas tego procesu znalazłam to, co nazwa- nazwałabym sukcesem, kochającą społeczność, wspierając e, sieć kontaktów i marzenie, które można gonić. Rzeczy, które brakowało w moim życiu aż do tego momentu. Zobaczyłam potencjał w Marii i nie byłam w tym osamotniona. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku skontaktowało się ze mną V Mirai. Moim marzeniem było, by moja kreacja osiągnęła nowe wyżyny, aby dotarła do większej liczby serc, aby dalej pisać jej historię. Aby zoba- zobaczyć, jak te marzenia się spełniają, naprawdę chciałam zobaczyć sukces i rozwój zarówno Kou, jak i V Mirai. No i to jest niestety ten bardzo duży problem, nie? Bo bycie korpo VTuberem jest generalnie bardzo kuszące. No bo jednak dostajemy pewne zaplecze. Ktoś za nas szykuje na przykład shorty czy innego rodzaju materiały. Czy też planuje inne rzeczy, czy też ma większy dostęp do reklamodawców, przez co możesz mieć trochę łatwiej zdobyć dodatkowego grosza na tym, co robisz. Jest to w pełni zrozumiałe, dlaczego ludzie idą w korpo VTubing w ogóle, no ale niestety jest to pułapka. Jak wielu z was wie, w tym roku przeżyłam ważne wydarzenie życiowe. Śmierć mojego brata. Uświadomiła mi, jak krótkie i cenne jest życie. Nauczyło mnie to, że muszę stawiać na pierwszym miejscu to, co naprawdę mnie uszczęśliwia. Tworzenie z serca i pozostawienie wiernym sobie. W kilku latach z V for Mirai zdałam sobie sprawę, że aby Kou mogła mieć wolność do spełniania swoich marzeń, muszę przywrócić jej niezależność. Niestety, mimo że bardzo się starałam, aby to się udało, nie udało nam się dojść do porozumienia na warunkach, które, jak sądziłam, przywróciłyby jej prawdziwą niezależność. Bez tego nie mogłam iść dalej. Chociaż chciałam nadal być częścią historii Marii, po długich przemyśleniach i refleksjach oraz wielu, wielu łzach podjęłam trudną decyzję, aby pożegnać się z Kou. I zanim przejdziemy do drugiej strony, to chciałbym mieć, chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na jedną rzecz, nie? Mówimy o korpo VTuberach. Mówimy o VTuberach, które teoretycznie powinny mieć pewne zaplecze do robienia rzeczy. A spójrzcie w ogóle, jak wyglądają często ich kanały YouTube'owe, nie? Ra- raz na dwa miesiące coś wrzucone, dwa, potem znowu dwa miesiące przerwy wrzucone parę rzeczy, dwa miesiące przerwy i tak w kółko, nie? Jak na trzy lata shortów też jest generalnie niewiele. Czy nawet jak spojrzymy na inne kanały ze względu na, żeby mieć kontrast, no to tutaj mamy tak naprawdę cztery shorty i parę wideo. Słuchajcie, mi się wydaje, że to nie jest w ogóle poziom korpo VTuberów, że tylko i wyłącznie tyle tych rzeczy jest, nie? Nie wiem, i moim zdaniem, jak jesteś korpo VTuberem, no to o, tu już jest jakkolwiek ilość tego, nie? To tutaj montażysta powinien z tobą pracować i tworzyć te rzeczy, które się tutaj dzieją cały czas. A tak naprawdę często ci twórcy są zostawieni samym sobie i jedyne co, to dostają ewentualny model, w tym przypadku nawet nie dostała modelu i często są zostawieni samym sobie i muszą oddawać hajs. Ale dobra, przechodząc do drugiej strony, chcę podkreślić, że mój wybór wynika z miłości. Miłości do społeczności, którą zbudowaliśmy razem. Miłości do chwili i wydarzeń, które nas połączyły. Miłości do VTubingu, a przede wszystkim miłości do Marii. To miejsce było i zawsze będzie jedynym z największych źródeł radości w moim życiu. VTuberzy i społeczność VTuberów ratowali mnie po raz. Chciałem, aby Maria odeszła z pełną godnością. Moim największym żalem jest to, że Maria nigdy nie miała szansy powiedzieć do widzenia. Przynajmniej nie takiego pożegnania, które napisałabym ja, jej oryginalny twórca. Gdybym miała napisać e, Marii jedną ostatnią rzecz do powiedzenia, brzmiałaby tak. Kocho, dziękuję za wspieranie mnie przez cały czas. Naprawdę te ostatnie pięć lat były najlepszym okresem z moich tysięcy lat życia. Mogłam zobaczyć spełnienie tak wielu marzeń, o których nigdy nie śniłam, nawet w najdzikszych fantazjach. Przykro mi, że nie mogłam się pożegnać. Spośród setek moich wcieleń i odrodzeń to było najważniejsze. Dziękuję Ci za stworzenie tak wielu, tak cennych wspomnień ze mną. Nadałeś mojemu nieśmiertelnemu życiu sens, a te wspomnienia będą tym, co utrzymuje mnie w cieple i przy życiu. Przykro mi, że wszystko wydarzyło się tak nagle. Tak bardzo przepraszam, że nie mogłam odpowiednio się pożegnać. Mam nadzieję, że pewnego dnia będziesz mógł mi to wybaczyć. Z całego serca kocham cię bardzo, bardzo mocno i będę cię zawsze kochać aż do końca czasu. Dziękuję, że byliście z Kou przez e, cały ten czas. Wasze wiadomości, wasze wsparcie, fanarty, prezenty, listy, czas, obecność. Wasze wsparcie znaczy więcej niż słowa mogą wyrazić. Choć ten rozdział nie zakończy, chociaż ten rozdział się zakończył, moja historia jako twórcy jeszcze się nie skończyła. Nie planowałam, by stało się to w taki sposób i tak nagle. Szczerze mówiąc, jestem przytłoczona i wciąż mam złamane serce, ale nie mogę się jeszcze poddać. Zmiany będą trudne i boję się tego, co przyniesie przyszłość, ale mam własne cele i marzenia, które chcę zrealizować. I choć zaczynam od nowa, nie zaczynam samotnie. Proszę poczekajcie na mnie, gdy będę stawiała swoje pierwsze kroki w tym nowym początku. Wciąż tu jestem, będę kontynuować z nieskończoną miłością i wdzięcznością, a jak Maria by powiedziała, z miłością i krwią. Emilia Fell, twórca Kou. No i można zobaczyć w ogóle w komentarzach, że takie osoby jak Mint Fandom, która jest niesamowicie popularną VTuberką, też generalnie się postanowiła powypowiadać na ten temat i ją wesprzeć. No i w związku w ogóle z tym Emilia postanowiła wrzucić zbiórkę na swój nowy początek. I szczerze, Wow. Mówimy o okresie, gdzie mamy teraz trzeci dzień wrzuc- od wrzucenia tego i to nawet obstawiam niepełny, więc bardziej bym liczył dwa i pół. A już na tej zbiórce zebrało się prawie osiemset, osiemset tysięcy, tak, mhm, osiemnaście tysięcy dolarów. To jest olbrzymią kwotą, która zapewne pójdzie na nowy model, w nowe tła i wszelkiego innego rodzaju rzeczy. Jednakże brawa dla niej to jest niemiłosiernie duża kwota, jak po prostu na randomowe konto, które nagle się pojawiło, czyż nie? I nawet znajdują się osoby, które no wpłaciły trzy tysiące na dzień dobry. No i dostaliśmy jeszcze w tym wszystkim oficjalne oświadczenie od V for Mirai, dzień później od oświadczenia od Emilia, które mówi: przepraszamy za nagłe ogłoszenie dotyczące zakończenia działalności Kou. Mamy nadzieję, że nadal będziecie wspierać wszystkich naszych talentów, zarówno obecnych, jak i byłych, w ich twórczych działaniach. Nasz zespół przekaże szczegóły dotyczące konta w późniejszym terminie. Ogłoszenie o zakończeniu działalności Kou. Witajcie koledzy z klasy. Przepraszam że za nagłe ogłoszenie dotyczące zakończenia działalności Kou. Rozumiemy, że jest to stresująca sytuacja i mamy nadzieję, że nadal będziecie wspierać wszystkich naszych talentów i obecnych i byłych w ich twórczych działaniach. Jako firma musimy zachować spójność w sposobie, w jaki podchodzimy do kwestii kontraktowych dotyczących wszystkich działań talentów. Po wielu dyskusjach stało się trudne znalezienie równowagi między tym, co było możliwe dla firmy, a warunkami, które zostały przedstawione. I to jest bardzo istotne w tej całej dramie, nie? Talent również wyraził, że nasze dalsze rozmowy będą trudne, co doprowadziło do obecnego wyniku. Chcemy podziękować Ci za czas spędzony w firmie i życzyć wszystkiego najlepszego w przyszłych przedsięwzięciach. Chociaż nie udało się osiągnąć porozumienia w tej chwili, jesteśmy otwarci na rozmowy w przyszłości. Dziękujemy, że poświęciliście czas na przeczytanie naszego oświadczenia. Mamy nadzieję, że będziecie dalej wspierać naszych talentów. W tym czasie uprzejmie prosimy, aby nie, kontrakt, nie kierować pytań ani komentarzy do talentów V for Mirai. Wiecie, co jest najśmieszniejsze wszystkim? Że ten fragment, dokładnie ten fragment, ta druga linijka tego wszystkiego, że jako firma chcemy zachować spokój, spójność w sposobie, w jaki przechodzimy do kwestii kontraktowych, bla, bla, bla. Po wielu dyskusjach stało się trudne znalezienie równowagi między tym, co było możliwe dla firmy, a warunkami, które zostały przedstawione. I wiecie, jak dosłownie co to brzmi? To brzmi, jakby Kou przyszła do nich i powiedziała: słuchajcie, ja chcę się generalnie dalej rozwijać. Płacę wam kasę.
za to, że jestem w waszej korporacji. Prawdopodobnie nie robili wystarczająco, żeby ona mogła usprawiedliwić pieniądze, które biorą. Więc wzięła i powiedziała, słuchajcie, chcę, żeby było zrobione to, to, to i to. Czyli na przykład chcę mieć opłacony montaż, chcę mieć to, chcę zrobić tą i taką piosenkę, e, przygotujcie mi to i tak dalej, powi- e, i tak dalej. Na co firma powiedziała, słuchaj, Niunia, nie mamy na to budżetu, z czegoś musimy sobie wypłatę generalnie za nierobienie nic, siedzenie na dupie zapłacić, nie? No i się nie dogadali. No i to są właśnie te takie uroki korpo VTubingu i genialnym przykładem tej takiej sytuacji była Dokibird. Przecież Dokibird z Nijisanji miała generalnie to samo. Wszystkie projekty, które Dokibird robiła, ona musiała walić z własnej kieszeni, mimo że Nijisanji miało za to płacić, nie? Ale Nijisanji zawsze mówiło, a nie ma budżetu, et cetera, et cetera. I koniec końców kończyło się to na tym, że prawdopodobnie byłoby robione tylko minimum kontraktowe, a nic poza tym, żeby dalej marka się generalnie rozwijała, bo najlepiej w ogóle z- zbierać kasę, jak ktoś streamuje i to jest tyle, bo najmniej wydatków wtedy masz jako firma. No niestety to jest taka patola. No i najgorsze w tym wszystkim jest to, że przyszła ci osoba, która uwierzyła w twoją wizję tego, co ty chcesz zrobić jako firma, nie? Oddała ci nawet prawa do swojego I P. I ty całkowicie szczerze nasrałeś na to. Bo inaczej nie potrafię tego ująć, niż jest to zwykłe nasranie na koło. Jeszcze wam pokażę jedną śmieszną rzecz, bo to jest coś, co znalazłem przy okazji. Bo V four Mirai jest tak naprawdę Brave Group, nie? To jest tylko po prostu odłam. I w momencie, w którym jak wejdziemy na Brave Group i sprawdzimy, kto tam jest C E O i tak dalej, to możemy zobaczyć takie piękne wypowiedzi z ich strony, jak dziś Brave Group świętuje swoją dziewiątą rocznicę. Chciałbym wyrazić moją szczerą wdzięczność wszystkim, którzy wspierają nasze wyzwania. O, od naszego założenia w dwa tysiące siedemnastym roku nasza firma rozwinęła działalność i strukturę organizacyjną poprzez powtarzające się wyzwania, takie jak integracja, zarządzanie i tworzenie zagranicznych oddziałów. Boże, to brzmi jak spółka krzak, generalnie, nie żeby coś. Bieżący rok finansowy jest niezwykle ważnym rokiem przełomu, w którym zamierzamy wzmocnić siłę grupy i stworzyć synergię i położyć fundamenty pod nasz kolejny skok naprzód. Wraz z siedmioma, siedmioma nowo mianowanymi osobami, które poprowadzą tą transformację, będziemy kontynuować nasze wyzwania jako jeden zespół, aby ekscytować świat. No, czyli panie Areczku, Zarząd się poszerzył, dlatego będzie pan pracował dwa razy mocniej za połowę gaży. No albo komentarz od y, dyrektora C S O Brave Group, który mówi: w tym roku finansowym wierzę, że wiele z naszych wcześniejszych wysiłków przyniesie owoce, co będzie pierwszym krokiem w realizacji wizji świata, którą chcemy osiągnąć w średnim i długim okresie. No na pewno jak tracicie swoją największą streamerkę, faktycznie good job, poprzez ustanowienie i realizację unikalnego systemu wsparcia grupy Brave, struktury korporacyjnej oraz strategii finansowej. Będziemy dążyć do dalszego umożliwiania naszym spółkom kontynuowania podejmowanych wyzwań, dostarczania emocji i inspiracji światu przez kolejne dekady oraz zwiększenie wartości całej grupy Brave. Uprzejmie prosimy o dalsze wsparcie i zachętę. I wiecie, co jest najlepsze? Jak się to wszystko przeczyta, to dochodzi do ciebie to, że to nie zrobiła jaka, że tej korporacji VTuberskiej nie zrobiła osoba, która zna rynek, wie, na czym on siedzi, czy generalnie jak w ogóle w nim funkcjonować, żeby nic ci nie runęło, tylko zrobili, zrobiła to jakaś korporacja, która wyczuła pieniądz, a bo VTuberzy są popularni teraz, cały czas się rozwijają, to jak się wdrożymy na rynek, no to zarobimy na tym kokosy. No, obstawiam, że to im nie wyjdzie generalnie na dobre. I powiem wam tak, im dalej w las, tym ja coraz bardziej szanuję taką jedną korporację, która nazywa się Valur. I okej, jest to specyficzne korpo VTuberskie, bo jest to korpo VTuberskie, które działa na zasadzie robimy content plus osiemnaście, głównie S M R i tak dalej. Jednakże ta osoba, która właśnie niedawno miała urodziny, bo dziesiątego października, czyli strony, ona nie dość, że jest VTuberką pierwszej generacji, która cały czas funkcjonuje, działa na froncie, to ona jest założycielem. Czyli mamy kogoś, kto faktycznie je ten temat, funkcjonuje w nim, więc możliwe, że takie duże kwiatki nie będą się pojawiały w Valur, jak na przykład Nijisanji czy V four Mirai. Co o tym wszystkim sądzicie? Dajcie znać, bo jak dla mnie oni powinni szczerze oddać to I P. No ale obstawiam, że to się niestety stanie. Tak więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już niedługo. Cześć!